Tak jak dowódca dywizji w starym, w takiej bajeczce o wojsku dobrze zorganizowanym, to był odrębnym do, odręb, kim odręb, kimś odręb, zupełnie odrębnym, był zastępca dowódcy do spraw liniowych i szef sztabu. I szef sztabu. My jesteśmy sztabowcy, czyli my opracowujemy plan, plan szczegółową, szczegółową koncepcję czego? Ofensywy, prawda, jeżeli byśmy użyli tego określenia. Ale nie powiem, że często również jesteśmy wykonawcami. Często to dlaczego, z jakiego powodu? Bo ten, kto jest wykonawcą, wie, jaki ma plan zrealizować. I on się trzyma tego planu, prawda? On chce go zrealizować. Jeżeli robi to ktoś inny, to on często ma wątpliwości, zupełnie oczywiste wątpliwości, czy on ma inne zdanie na ten temat. Audiatur et altera pars. Trzeba wysłuchać obu stron.
Dokładnie.
Ale z drugiej strony, jeżeli porzucamy określoną strategię z jakichś powodów, obiektywnych czy subiektywnych, to wiadomo, że to wszystko dużo drożej kosztuje. A chyba chodzi o to, żeby mimo wszystko najtaniej osiągnąć sukces, o który nam chodzi.